Jerzy Szałach, burmistrz miasta i gminy Nowy Staw. Dzisiaj obchodzimy dożynki gminne Nowego Stawu. Jesteśmy w zasadzie już na końcu dzisiejszych obchodów, może skromnych, ale taką formę uzgodniliśmy z rolnikami i sołtysami. Mieliśmy mszę dożynkową dziękczynną Bogu za plony i coś dla ciała w naszym tradycyjnym ołówku było rozstrzygnięcie konkursów, za które były nagrody, które pozwolą sołectwom w własnym gronie dzisiaj i nie tylko w świetlicach wiejskich się spotkać i wzajemnie cieszyć z dożynek i końca żniw. Tradycja ta jest kultywowana od dawien dawna. Ja się cieszę, że w naszej gminie jest ona bardzo obszerna. Uczestnictwo w przeróżnych konkursach, a mamy ich tu pięć aż, uczestniczenie rolników i sołectw jest bardzo duże. Kiedy zaczynałem tu pracę, to dwa sołectwa, trzy tylko uczestniczyły, chciały brać udział w dożynkach. Dzisiaj na osiemnaście sołectw można powiedzieć, że prawie piętnaście sołectw uczestniczy. Chce się angażować i kultywować tą tradycję dożynkową, za co jestem bardzo wdzięczny i tu z tego miejsca chciałbym wszystkim podziękować.
Nasze sołectwo zajęło pierwsze miejsce w konkursie na wieniec dożynkowy w tym roku. Nad tym wieńcem pracowaliśmy już od wczesnej wiosny. Panie z naszego sołectwa wysiewały kwiaty, zbierały, zbierały kłosy, żeby były ładne, dorodne, ładnie wyglądały. Jest to bardzo trudna i mozolna praca, trwa, trwa to można powiedzieć od samej wiosny, później samo plecienie trwa około dwóch tygodni, żeby to tak okazale wyglądało. Mieszkańcy z naszego sołectwa, no, można powiedzieć, że udzielają się średnio dobrze. Co, co do plecienia tych wieńców jest kilka osób bardzo zaangażowanych. Chciałem tu podkreślić panią Anię, pa, pana Pawła, panią Kamilę. To są trzy osoby, Agnieszkę, Małgorzatę. To są trzy osoby, które najbardziej angażują się w przygotowaniu wieńca dożynkowego i we wszystkich innych sołeckich, można powiedzieć, pracach czy, czy coś takiego. No, co jeszcze chciałem powiedzieć? No, na, na pomysł zrobienia tego wieńca można powiedzieć, że wpadliśmy już dwa lata temu. Tylko był on zrobiony z innych materiałów troszeczkę, z innych zbóż. W tym roku po prostu stwierdziliśmy, że te zboża, które są obecnie, będą lepiej do niego pasowały i bardziej podkreślą jego walory. Bardzo cieszymy się z zajęcia pierwszego miejsca. Motywuje nas to do dalszej pracy, żebyśmy dalej doskonalili techniki w produkcji tych wieńców czy innych ozdób sołeckich. Mam nadzieję, że osoby, które do tej pory się angażowały, dalej będą się angażować, a nowe, ze względu na to, że zajęliśmy tak zaszczytne pierwsze miejsce, do nas dołączą i razem wspólnie będziemy tworzyć jeszcze piękniejsze prace.